Cześć! Dzisiaj mamy dla Was wyrażenie to lead someone astray. To wyrażenie ma w języku polskim dwa odpowiedniki. Lead astray może oznaczać sprowadzić kogoś na złą drogę, czy inaczej w języku polskim mówi się również sprowadzić kogoś na manowce, albo drugie znaczenie to wyprowadzić kogoś w pole. Lead someone astray w pierwszym znaczeniu, czyli sprowadzić kogoś na manowce, będzie miało zastosowanie w takiej sytuacji, kiedy mamy na kogoś zły wpływ, kiedy próbujemy namówić kogoś, czy spowodować, że ktoś będzie robił jakieś złe rzeczy. Wówczas lead astray znaczy sprowadzić kogoś na manowce, na złą drogę. W drugim znaczeniu lead astray, czyli wyprowadzić w pole, oznacza wprowadzenie kogoś w błąd, czyli poinformowanie kogoś, przekazanie komuś złych informacji po to, żeby nie mógł dojść do prawdy. Pamiętajcie zatem, że lead someone astray ma dwa znaczenia w języku angielskim. Pierwsze to sprowadzać kogoś na złą drogę, drugie to wyprowadzać kogoś w pole, udzielając mu jakichś złych informacji, przekazując mu złe dane. Mamy nadzieję, że to wyrażenie podoba Wam się i uznacie, że jest ciekawe. My tymczasem zapraszamy Was na naszą stronę www.videoangielski.tv. No i oczywiście zapraszamy Was również do oglądania naszych kolejnych filmów. Do zobaczenia.